No to wstyd powiedzieć, ja byłam jeszcze na uniwersytecie wtedy, kiedy profesor Starzyński jako bardzo upartyjniony szerzył oczywiście socrealizm. I w tym socrealizmie zostałam wychowana na studiach, bo ja studiowałam do 3 lata od 59, od 49 do 52 roku. Pierwsze te studia swoje odbywałam. No i po tym oczywiście, ponieważ studia o sztuce współczesnej u profesora Starzyńskiego kończyły się na impresjonizmie, który był przez niego interpretowany jako okres imperializmu, który ujawniał się w tak zdegenerowanej sztuce jak impresjonizm. No więc <laughs> nic dziwnego, że jak zobaczyłam pierwsze wystawy sztuki poszukującej, a właściwie taką pierwszą wystawą, o której napisałam negatywnie, oczywiście przy takim wychowaniu, to była wspaniała wystawa, a właściwie environnement pierwsze na świecie, które stworzył Wojciech Fangor w 1958 roku. Oczywiście i przedtem też wystawy rozmaite widziałam, ale one były jeszcze ciągle w granicach właśnie takiej estetyki socjalistyczno-realistycznej. No i to się po takich studiach to się wynosi rozmaite, rozmaite braki albo nadmiary. Więc takim brakiem czy nadmiarem był wstręt do Courbeta jako wzorcowej postaci w sztuce realistycznej i do Matejki, tak duży, że dopiero jak byłam wiele lat później i widziałam zbiory Watykanu i zobaczyłam, że Matejko jest najlepszym artystą właściwie wśród tych wszystkich, a zwłaszcza francuskich historycznych malarzy, to dopiero się przekonałam, że jest to błąd, a nie fakt. No i jak pojechałam do Luwru i zobaczyłam obrazy Courbeta, to zobaczyłam, że są świetne, znakomite obrazy, ale ten wstręt był, bo on był taki sam, jeżeli chodzi powiedzmy o postać Lenina, którą <laughs> jak były jakieś Odpowiednie rocznice na wystawach wszystkich sklepów, niezależnie od tego, co ten sklep reprezentował w swojej sprzedaży, były portrety Lenina albo dziecięcia Lenina, <laughs> albo jakieś inne równie absurdalne. No i potem zostają takie ślady, których się trzeba pozbywać. Pierwszy mój artykuł dokładnie pamiętam, bo to był 56 rok. 56 rok, ponieważ ja pracowałam, jak wspomniałam, zaczęłam pracować w Zachęcie, w Wydziale Oświatowym, więc jeździłam jako reprezentantka tego wydziału do wszystkich biur wystaw artystycznych w całym kraju. No i ponieważ mnie sztuka nowoczesna najbardziej interesowała, więc chodziłam nie tylko po wystawach, ale po pracowniach plastycznych. I w tymże 50, to był chyba koniec 55 albo początek 56 roku, jak byłam we Wrocławiu, to mi artyści, do których chodziłam, a chodziłam pod kątem tylko tej sztuki poszukującej, Chwałczyk, czy Gołkowska, czy ktoś mi wskazał, żebym poszła do pracowni nieżyjącego już wtedy Waldemara Cwenarskiego, który był już legendą wtedy, bo on w 53 roku chyba zmarł. Tragicznie zresztą. I pamiętam, jak przyszłam do pracowni jego i przyjęła mnie jego matka, która była pielęgniarką. I opowiedziała mi o tej swojej niewyobrażalnej zupełnie tragedii, bo ona była matką czworga dzieci. Tyle tylko, że przypadł jej ten czas na okres okupacji niemieckiej. I tak po kolei traciła te dzieci i zostało jej dwóch synów w momencie, kiedy się znalazła we Wrocławiu, już po wyzwoleniu. I został jej Waldemar i syn drugi, który skończył Politechnikę i już pracował i ze swoim jakimś szefem, nie wiem, czy to dyrektor był jakiejś instytucji, jechał samochodem i na ten samochód najechał pociąg. I straciła trzecie dziecko i czwartym, ostatnim został Waldemar, który niestety razem z kolegami, a później już sam bardzo dużo pił. I w takich amoku pijaństwa miotał różne rzeczy, bardzo głośno się zachowywał i sąsiedzi byli do tego przyzwyczajeni. I pewnego dnia, kiedy on dostał chyba zapalenia trzustki na tle przepicia i to są koszmarne bóle. To się miotał po tym pokoju i nikt nie przyszedł mu z pomocą. I jak matka wróciła po pracy w szpitalu, to on już nie żył. I w dodatku, jak mi powiedziała, lekarze, z którymi pracowała w szpitalu, stwierdzili, że gdyby pomoc przyszła, to byłby do odratowania. I w ten sposób straciła ostatnie dziecko, czwarte. I pokazywała mi te prace jego, zwinięte po kątach, tak jak ja dzisiaj tą moją kolekcję mam. Powyciągała mi to wszystko, pokazywała i zrobiło to na mnie tak kolosalne wrażenie. Nie to opowiadanie, aczkolwiek oczywiście to się nałożyło, bo trudno nie przeżywać tego rodzaju opowieści. Ale to malarstwo jego po moim przyzwyczajeniu do socrealizmu było tak wstrząsające w tej ekspresji i w znakomitym zresztą malarstwie, jakie reprezentował Cwynarski, że wracając z Wrocławia do domu w pociągu napisałam pierwszy artykuł. Pierwszy artykuł o tym artyście i umieściłam go w Po prostu. I to był pierwszy, który został wydrukowany. Wprawdzie przedtem jeszcze muszę przypomnieć, skoro już pan o to pyta, pisałam pierwszy artykuł, to był o rysunkach z Dalekiego Wschodu Kobzdeja, który był wtedy profesorem już. A ja w ogóle kompletnie nieznaną osobą.
Niedawno były eksponowane w Zachęcie część tych rysunków. Na wystawie na temat kontaktów artystycznych.
Tak, widziałam. Tak, przypominałam sobie, tak. No więc właśnie te rysunki jego zrobiły na mnie też duże wrażenie wtedy, to jeszcze wcześniej było i to chyba z pół roku wcześniej. I ja napisałam ten artykuł, zaniosłam do Życia Warszawy i redaktor, który prowadził dział kulturalny, poprosił, żebym ja przyszła za parę dni. Ja przyszłam i on mi powiedział: proszę pani, ten artykuł jest dobry, bardzo dobry, ale wie pani, Aleksander Kobzdej jest tak znanym artystą, jest profesorem, musi o nim ktoś <laughs> napisać u nas, kto reprezentuje ten sam poziom, a pani w ogóle nie pisuje, to wie pani, to nie. I ja pamiętam, że poszłam <laughs> do ubikacji tam w tym Życiu Warszawy <laughs> i <laughs> siedziałam tam pół godziny i płakałam <laughs> i powiedziałam sobie, to już nie będę pisać. Ale potem jak właśnie w pół roku później zobaczyłam Cwynarskiego, to To zrobiłam to po raz wtóry. <laughs> I tak się no, złożyło, że no złożyło się dlatego, że ja należałam do klubu Krzywego Koła. A tam pracował między innymi współtwórca tego Krzywego Koła Juliusz Gasztecki, no mąż Ewy Gaszteckiej, z którą ja się zaprzyjaźniłam. No i tam bywałam na tych czwartkach. No i ja do niego przyniosłam. Zresztą on mnie zaangażował także do pisma, które było wydawane Nowy Nurt przez Klub Krzywego Koła. I tam właściwie zyskiwałam szlify pisania, bo pisałam do każdego numeru, dopóki w 1959 roku nie zostało to skasowane z wiadomych względów. Nie. To była od razu krytyka w pismach, z którymi się związałam. Z przeglądem artystycznym, ale już w wersji pani Krajewskiej, z którą miałam stale na pieńku. Mimo że się bardzo z nią przyjaźniłam, bo to był bardzo szczególny rodzaj człowieka. <clears throat> W każdym razie mnie imponowało i szalenie się podobało, <clears throat> bo wiedziałam od nich obojga, ale szczególnie ona mi to opowiadała. <clears throat> Ona była z takiej patrycjalnej <clears throat> rodziny żydowskiej. <clears throat> On był z ziemiańskiej rodziny szlacheckiej, Juliusz. No i oni się poznali i się pokochali. No i oczywiście i z jednej, i z drugiej strony był zakaz absolutny. To znaczy jemu powiedzieli, że wydziedziczony zostanie, jeżeli się ośmieli z Żydówką żenić. I to samo powiedzieli jej rodzice, że jeżeli będzie z Juliuszem razem, no to i oni oboje zrezygnowali z jakichkolwiek pieniędzy i w straszliwej nędzy żyli, jak mi opowiadali. Oni nocowali pod stołem w akademii, bo oni studiowali w Akademii Sztuk Pięknych, nie mieli mieszkania, nie mieli pieniędzy, nie mieli jak zarobić przed wojną. I tak przebiedowali, jakoś tą wojnę też, jakim cudem to jakoś przeżyli, to znaczy, że jej się udało przeżyć. <clears throat> No a potem niestety Zboczyli z właściwej drogi i zaangażowali się zanadto. <clears throat> To znaczy, ja nie mam nic przeciwko temu, że mnóstwo artystów tamtego czasu, ale tak jak mówiłam, robiło to z przyczyn przekonania głębokiego, że przyszedł nowy czas i trzeba nowe społeczeństwo budować, żeby była sprawiedliwość społeczna. No niestety, jeżeli chodzi o nich, to oni po prostu robili karierę na tym. No i to oczywiście już jest zarzut.
Dało się to odczuć już wtedy.
O, oczywiście, że już wtedy było to jasne. Przecież Starzewski też malował socjalistyczne obrazy. No każdy, wszyscy przecież postimpresjoniści z Cywisem na czele robili przecież obrazy socjalistyczne. I to naprawdę głęboko przekonani, że to jest słuszna droga. Były to fatalne obrazy najczęściej. Ale wydawało im się, że budują nowy, szczęśliwy dla wszystkich ustrój i będzie szczęśliwie każdemu człowiekowi, a nie wybrańcom tylko los.
Ale przyszła odwilż.
No i przyszła odwilż. No i wtedy się <clears throat> ci, którzy, no zresztą tak, rzeczywiście większość ludzi, większość tych artystów tworzyła socjalistyczne obrazy z większym lub mniejszym szczęściem, aż do odwilży. I niektórzy zaczęli wracać do swoich dawnych sposobów malowania, egzemplum Starzewski, czy poszukujący wiecznie Fangor, prawda? Ale byli tacy artyści, którzy zabrnęli w to i już zostali, jak na przykład Włodzimierz Zakrzewski, który bardzo ładne pejzaże malował, że one były szlakiem Lenina, to co innego, <laughs> ale je malował i ładnie malował, trzeba przyznać. <clears throat> Był bardzo zdolny i był bardzo dobrym profesorem na uczelni. Nie ograniczał nikogo.
Czy prócz Heleny Juliusza Krajewskich miała Pani jakiś bliski kontakt z
Socjalistami? Bardzo głęboki i serdeczny kontakt z Alfredem Lenicą. No, którego bardzo, bardzo lubiłam. No i bardzo często bywałam w jego pracowni, a ponieważ życie jest zawsze pełne niespodzianek, on miał pracownię na krakowskim Przedmieściu na Nowym Świecie, przepraszam, na Nowym Świecie w 55, w tym samym budynku, w którym przed wojną był magazyn, był sklep mojego ojca, Założony przez mojego dziadka, który walczył w powstaniu <laughs> styczniowym. Nie, od czasu do czasu się zdarzało, że ktoś się do mnie zwrócił. No i był taki właśnie przypadek, że z kultury zwrócił się do mnie, no i w tej chwili nie przypominam sobie nazwiska, on krótko tam był, taki pan, który dużo pił i miał dużo odwagi, bo przyszedł do mnie i poprosił mnie, czy ja bym, a ja pracowałam w Zachęcie, żebym ja napisała jemu recenzję o wystawie Warszawa w sztuce. No ja uważałam Warszawę w sztuce za chłam niewyobrażalnie paskudny i powiedziałam jemu, tak dobrze, ja to napiszę, ale pod warunkiem, że napiszę negatywnie o tej wystawie. A on mi na to powiedział, proszę bardzo, pani jest krytykiem sztuki, to pani ma prawo tak pisać, co pani uważa. No i napisałam. I napisałam. No i to się ukazało rzeczywiście. On został natychmiast usunięty z redakcji. <laughs> Natomiast <laughs> dwóch panów z zarządu głównego ZPAP udało się do ministra Galińskiego wtedy, pamiętam, który chodził na takich, bo był za niski, więc chodził na takich butach, w takich butach jeszcze w dodatku żółtego koloru, na takich żółtych, wysokich słoninach, żeby wyglądał wyższy, ale był to człowiek jednak rozsądny, jak wielu ludzi w tamtych czasach, czego się w ogóle dzisiaj nie bierze pod uwagę. Jak przyszli do niego i powiedzieli, że pani Bożena Kowalska pracuje w Zachęcie, w Zachęcie jest wystawa i ona śmie pisać negatywny artykuł o wystawie ze swojej macierzy. A on powiedział, jak jest krytykiem sztuki, to pisze to, co uważa. I odprawił ich. Inaczej ja bym była wyrzucona z Zachęty bezwzględnie. Tak samo jak ten redaktor ówczesny został usunięty z kultury. Także od czasu do czasu także i w jakichś takich jak nowo, jak Kultura pisałam pierwsze w ogóle artykuły to pisałam do Trybuny Ludu, do Garsteckiej, a jakże, tam właśnie negatywny artykuł napisałam o studium przestrzeni Fangora, a jakże. No i tak no, w tygodnikach pisałam. Potem współpracowałam także przez dłuższy czas z Polityką. Bardzo lubiłam to pismo. Ulubione właściwie moje pismo. We Współczesności publikowałam, właściwie we wszystkich pismach publikowałam tak doraźnie, na zasadzie kontaktów, no, z redakcjami, z redaktorami.